Jesteśmy w oktawie Wielkiej Nocy. Radość przynajmniej powinna być. Radość zmartwychwstania, bo oto Jezus pokonuje coś, co się po ludzku wydaje niemożliwe do pokonania. Jeżeli Jezus jest w stanie pokonać śmierć, to nie ma takiej choroby, której nie jest w stanie pokonać. Nie ma takiego problemu, którego nie jest w stanie rozwiązać. Nie ma takiego zniewolenia, którego by nie mógł właśnie się uwolnić. Jezus jest zwycięzcą. Jest wielka radość i tak naprawdę czas wielkanocny, który rozpoczęliśmy kilka dni temu, to jest czas, w którym będziemy żyli tą radością zmartwychwstania. O tym będą Ewangelie, ale także będziemy słyszeli to wszystko, co się wydarzyło po zesłaniu Ducha Świętego. I o tym będą pierwsze czytania. Mamy historię, którą dzisiaj usłyszeliśmy. To już jest kolejny odcinek, można powiedzieć, dziejów apostolskich. I ta dzisiejsza liturgia i Ewangelia i czytanie nawiązuje do wczorajszej liturgii. Już kiedyś tak było, że mówiłem homilię tutaj w oparciu o poprzednią Ewangelię, czy o poprzednie czytanie. Tego dzisiaj za bardzo nie będę robił, ale jeżeli Piotr sam w tym swoim nauczaniu, w tym czytaniu nawiązuje do wczorajszego dnia, no to nie sposób mi też nie nawiązać. Bo to mamy katechezę Piotra, może kerygmatyczne nauczanie Piotra, ale w oparciu o to, co się wczoraj wydarzyło. Co wczoraj miało miejsce. Jezus, czy Piotr, wchodzący z Janem do świątyni, uzdrawia ją chromego człowieka, czy sparaliżowanego człowieka. I mówią takie słowa: srebra i złota mi brak, ale to, co mam, ci daję w imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, chodź. No i człowiek wstaje i chodzi. Kto z nas tutaj obecnych by nie chciał doświadczyć czegoś takiego? Że ktoś mówi kilka zdań, kilka słów i wszystkie problemy się rozwiązują. Ci, którzy są na wózkach, to wstają, ci, którzy mają połamane serca, to mają uzdrowione serca. Wielka radość. Chcielibyśmy tak? Ja bym chciał. Przynajmniej. Ale przyjrzyjmy się temu. Przyjrzyjmy się temu, co spowodowało, że to tak się dzieje. No ileś razy ktoś powiedziałby, no dobra, gdyby u nas był święty Piotr, no, albo jakiś charyzmatyk, jakiś wielki, to byśmy mieli cuda. Może tak. Chociaż jak się patrzy na tych cuda Piotra, to tych cudów nie było nie wiadomo jak dużo. A czy był charyzmatykiem? Zapewne. To nie jest tak, że jak jest charyzmatyk, to muszą być cuda, a jak nie ma charyzmatyka, to cudów nie można być, bo skąd to się bierze? Jezus mówi, tym, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. Na chorych będą kłaść ręce i ci odzyskają zdrowie. Nie mówi, że świętemu Piotrowi będą towarzyszyć znaki. Nie mówią, charyzmatykom będą towarzyszyć znaki. Tym, którzy uwierzą.
No i teraz pytanie, kwestia wiary. Wierzysz, nie wierzysz? Jaka ta wiara? Czy Piotr miał wiarę? No, zaparł się Jezusa. To co to za wiara? To zaparcie się Jezusa było przed zmartwychwstaniem. Później było zesłanie Ducha Świętego, a potem się działy te rzeczy. Skąd wiemy i o jaką wiarę chodzi, żeby być pewnym, że Piotr miał wiarę? Otóż zobaczmy, jaki to jest moment. Zesłanie Ducha Świętego, rodzi się Kościół, pojawiają się tłumy, tam 3000 ludzi się nawraca, tworzą pierwszą wspólnotę Kościoła i oto, można powiedzieć, pierwszy test świętego Piotra. On staje przed pewnym ryzykiem. On już jest jako głowa Kościoła pierwszy papież. Ludzie wierzą w to, co mówi. Wierzą w te możliwości Jezusa. Wierzą być może także w możliwości apostołów. I kiedy Piotr mówi, jakby rozkazuje, żeby wstać i chodzić, co by było, gdyby tam się nic nie wydarzyło? Ktoś powiedziałby, a jednak to się okazało, że bajeczki są. Piotr stawia na szali autorytet pierwotnego Kościoła, że być może wszyscy się odwrócą i powiedzą, że to nie jest prawda. Tak, wiara jest związana z ryzykiem. Jeżeli tylko wierzę, przyjmujesz i robisz to, co uważasz za słuszne, w takim sensie, że to ma sens i ci się układa w całość, to nie jest to wiara, to jest jakaś wiedza, to jest pewna ludzka mądrość. W wierze chodzi o to, żeby przekroczyć ludzkie możliwości, żeby przekroczyć coś, co się po ludzku wydaje niemożliwe. Tak jakby właśnie ten chromy miał wstać, albo jak Jezus mówi, że morwa ma się przenieść z jednego miejsca w drugie. Wchodzimy w pewną rzecz niewytłumaczalną, niewyobrażalną. I Piotr właśnie to zrobił. Piotr w jakiś sposób rzeczywiście zadziałał, uwierzył i zaufał i dokonał się cud. Bardzo ważna rzecz jednak jest, że jak Jezus to mówi, znaczy Piotr jak mówi, w imię Jezusa Nazarejczyka chodź. Tu są bardzo ważne słowa. Przywołanie imienia Jezus. Jezus w ostatniej wieczerzy mówi, że jak będziecie prosić w moje imię, to Bóg użyczy wszystkiego. Rozumiesz? Wszystko, co poprosisz w imię Jezusa Chrystusa z wiarą, to otrzymasz. Myślę, że jest tu ileś ludzi, którzy prosili w imię Jezusa Chrystusa i czy aby na pewno dostali? O czym to świadczy? O braku wiary? Pewno trochę też. W jednym z fragmentów Ewangelii jest powiedziane, że jeżeli będziesz prosić i nie zwątpisz w sercu, to dostaniesz.
Czyli można powiedzieć, Piotr był pewien, że to zadziała. Wiara to nie jest pewność, ale to jest taka pewna względna moralna pewność. Dla niego to było jasne, jak 2 plus 2 równa się 4, że jak powie, to będzie cud. Skąd to miał? Pewno łaska Pana Boga. Ale zobaczmy dzisiaj, co Piotr mówi o tym cudzie. Mówi o wierze w imię Jezusa i mówi tak: wiara wzbudzona przez Niego, przez tego człowieka, dała mu pełnię sił. O czyją to wiarę chodzi? Piotra? Na pewno. Ale tutaj Piotr mówi o wierze człowieka, który ma być uzdrowiony. W 14 rozdziale Dziejów Apostolskich jest scena, kiedy święty Paweł uzdrawia w Listrze. Paweł też za dużo cudów nie miał. Być może to był jedyny. Przynajmniej teraz mi się tak kojarzy. Jest napisane, że tak, nauczał, nauczał i w momencie zobaczył człowieka, kalekę, który miał złap nóg od urodzenia. I jest napisane, Paweł zobaczył, że ma wiarę potrzebną do uzdrowienia. I powiedział też, wstań na nogi. I ten stanął. Co mieli w oczach ten chromy z wczorajszego czytania i ten Paweł, czy ten człowiek w Listrze, że było widać po nich, że uwierzą. Pomyśl, czy po tobie widać, że ty wierzysz, że możesz doświadczyć cudu? Jak w ogóle wygląda taki człowiek, który wierzy, po którym widać, że może czynić cuda, że może doświadczyć cudów? To jest ciekawe doświadczenie. Ja nie znam do końca odpowiedzi, ale jeżeli to wszystko się łączy z pewnym głoszeniem. Piotr wiedział, że jeżeli powie te słowa wstań w imię Jezusa Chrystusa, to się to stanie. Ale to jakieś głoszenie. Przecież ten człowiek nie wiedział wcześniej, że tam będą cuda. Ten człowiek prosił o jałmużnę. Gdyby wiedział, że to są cudotwórcy, powiedzmy, to by od razu mówił, Panie, uzdrów mnie. A on mówi, daj mi pieniądze. Czy innymi słowy, on czego innego liczył. On nie wierzył w to, że jest to możliwe, ale jednak Piotr mówi o jego wierze. To znaczy ta wiara została wzbudzona w oparciu o słowa Piotra. Wiara człowieka w Listrze była wzbudzona przez słowa świętego Pawła. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy. I teraz zobacz, jak słuchasz. Notabene Pan Jezus mówił, uważajcie na to, czego słuchacie. Pomyśl, czego słuchasz, co czytasz, jakie informacje, jakie źródła, w co ty w ogóle wierzysz. Ileś ludzi, powiedzmy, słucha różne jakieś durne rzeczy albo zagłusza swój spokój przez jakąś durną muzykę albo nie wiadomo co, przez w kółko informacje o wojnie chociażby.
Gdzieś Ewangelia gdzieś się gubi w tym wszystkim. Ale po pierwsze, czego słuchasz, ale podobnie jak słuchasz? I czy w ogóle cię to wszystko w jakiś sposób rusza? Czy przemienia twoje życie? Wiecie, ja często tak mam niestety, że patrzę na fragment i mówię, aha, już tam wiem, co tam jest dalej. Jak mamy to zachwycić? No dopiero kiedy rzeczywiście się wczytam, raz, drugi, trzeci, i kiedy próbuję zobaczyć coś, czego jeszcze nie zobaczyłem w tym tekście, to się okazuje, ojej, tam coś jest, coś więcej. I tak naprawdę, żeby uwierzyć, czy żeby doświadczyć cudu, najpierw musisz zachwycić się tym tekstem. Być może, jeżeli słuchałeś tego 10 razy i nic się nie wydarzyło, to może wreszcie tak posłuchaj, żebyś wreszcie to uwierzył. Żeby coś cię poruszyło. Nie da się wszystkiego zmienić, nic nie zmieniając. Oczywiście dużo zależy od tego, jak kto jak głosi, ile w tym jest zapału, ile w tym jest wiary tego człowieka głoszącego, ale także otwartości. I na ile twoje słuchanie powoduje takie myślenie, ja też tak chcę. Na ile twoje serce jest poruszone. Jak człowiek głoszący może wiedzieć, że człowieku jest wiara potrzebna do uzdrowienia? Czasami widać pewne poruszenie, poruszenie serca. Nieraz pewne emocje. Oczywiście teraz nie chodzi, teraz wywołujmy na siłę emocje. Ale nieraz widać, że Pan Bóg coś działa. Że Pan Bóg porusza człowieka. Że coś się z nim zaczyna dziać. To też mówię, żeby to nie było sztuczne. Nieraz to widać prawdziwe, że tam coś się dzieje. I teraz zobaczmy. Bardzo istotna rzecz. Tutaj na tej mszy, czy dokładnie później będą modlitwy, będą światło poznania. To oczywiście nie znaczy, że tylko tam, gdzie jest światło poznania, jakieś proroctwo, tam Pan Bóg pozdrawiał, Pan Bóg uzdrawia wszystkich, dotyka mniej lub bardziej. To są tylko pewne elementy tego, gdzie Pan Bóg dotyka. Ale pytanie, co ty robisz? Jeżeli ten święty Paweł mówi, stań na nogi, a ten człowiek by leżał nadal, to dokonałby się cud, czy nie? Kiedyś oglądałem jakiś film, chyba film Duch się nazywał, z charyzmatykami, także John Boszabora. I on, taka jest kobieta z Afryki, która opowiada, że jakaś modlitwa i mówi, tam jest taka kobieta w zielonym ubraniu i ona ma wstać, bo Pan Bóg ją uzdrawia. Ona siedzi, ona nic nie robi. I on tak powiedzmy powtarza drugi, trzeci raz, mówi, jak nie wstaniesz, to ja podejdę do ciebie i ci pokażę, że ty masz wstać. Ale ona musiała wreszcie wstać. Ona wreszcie się przekonała, to do mnie. Oczywiście to chciałby powiedzieć, no niech ksiądz wreszcie mi powie tak do serca, że to o mnie chodzi. Ale może powinieneś spróbować, powinieneś spróbować. Niektórzy modlący się o uzdrowienie mówią, a teraz spróbuj zrobić coś, czego nie byłeś w stanie zrobić. Na przykład nie mogłeś się wyprostować, to spróbuj się wyprostować. Zobacz coś, czego nie robiłeś. Zobacz coś, czego nie doświadczyłeś nigdy.
No bo jeżeli tylko czekasz, że ktoś cię na siłę wyprostuje, bo ty jesteś skrzywiony, no nie. Tu jest kwestia twojej wiary. Ja pamiętam, jak byłem świadkiem tego pierwszego cudu, pewno słyszeliśmy, jak ręka się zrastała pewnej osobie, palce potrzaskane. Ty weź wyprostuj te palce. No nie, boli. No właśnie trzeba zrobić coś. Oni zrobili i doświadczyli tego. To jest cud, to jest kwestia pewnego zaryzykowania. Oczywiście to nie jest takie zaryzykowanie aż takie, jak ten Piotr, który ryzykuje autorytet całego Kościoła. Ale tu trzeba coś przełamać, swoje ograniczenia, wyjść poza siebie. Nieraz w ogóle w tym wszystkim, nie wiem, w kontekście modlitwy o uzdrowienie takiej grupowej jak tutaj, trzeba zrobić gest poza, wyjść poza. Jeżeli siedzisz cały czas w tej samej ławce, niemalże w tej samej pozie, w tym samym nastawieniu, w tym samym takim znudzeniu i nic mi znowu się nie spotka i nic z tego nie będzie, nie dziw się, że nie będzie. Oczywiście Pan Bóg czasami i tak zadziała. Ale trzeba wyjść, przekroczyć swoje możliwości, swoje granice. Ci ludzie dostali tego, bo uwierzyli. Także potrzebujesz też słuchać, potrzebujesz słuchać Ewangelii, potrzebujesz wierzyć w to, co słyszysz. Potrzebujesz podjąć pewne decyzje wiary. Tak, wiara jest związana z decyzją. To nie są uczucia, emocje, a dzisiaj wierzę, jutro nie wierzę. Było tak pięknie, ksiądz tu się pomodlił, było tak ładnie, a jutro już jest źle. No bywa, że źle. Ale gdzie jest twoja wiara? Czy to wiara, czy emocje? Ileś ludzi mówi, ja wierzę. A gdybyś miał zaryzykować? A gdyby ktoś ci powiedział, że ci Pan Jezus uzdrawia, oddaj mu wszystkie pieniądze, to co byś zrobił? No, mógłbyś powiedzieć, to może już wolę chorować. Ale może byś jednak pokazał, że nie wierzysz w to wszystko. Łatwo się rozdaje, łatwo się oddaje, czego nie mam, albo co mnie nie kosztuje żadnej straty. Moi drodzy, Jezus zmartwychwstał. Jezus pokonał śmierć. Jezus zrobił niemożliwe. Ja wierzę, że także względem Ciebie chce zrobić niemożliwe, ale potrzebuję Twojej wiary. Nie byle jakiej wiary. Nie takiej, że po prostu posłuchasz i poczekasz, aż Cię Pan Jezus wyprostuje na siłę. Uwierz, że jest to możliwe. Uwierz, że Pan Bóg chce Ci dać życie w obfitości. Jezus, mówiąc o pewnych cudach, które ma dokonywać, mówi: Że właśnie jeżeli będziecie prosić w imię moje, to Ojciec użyczy wam, czy da to, co prosicie, aby wasza radość była pełna. Jezus chce twojej radości pełnej, ale z wiarą to przyjmij. Tą wiarą żyj i zaufaj Panu Bogu. Czasami być może nie doświadczysz uzdrowienia, o które prosisz, bo być może Pan Bóg chce ci pokazać, że są rzeczy sporo ważniejsze. A może najpierw chce, abyś naprawdę uwierzył, a dopiero potem, abyś doświadczył znaków i cudów, które uzdrowią twoje ciało, abyś był świadkami dla innych. Jezus dzisiaj na końcu Ewangelii mówi, wy jesteście świadkami tego. Jeżeli chcesz doświadczyć cudów od Pana Boga, to stań się świadkiem. Powiedz ludziom innym, co dzisiaj doświadczyłeś, co doświadczyłeś miesiąc temu, rok temu, nawet jeżeli to jest niewielka rzecz. Jak będziesz potrafił się podzielić drobną rzeczą, to i Pan Bóg większe też Tobie da, czego każdemu z nas życzę. Amen.